Cześć! Jeśli zastanawiasz się, kim jest pilot, a kim jest operator, jakie kategorie wykonywania lotów przewidują nowe przepisy europejskie, o co chodzi z klasyfikacją C dronów, czym są scenariusze standardowe oraz jakie uprawnienia najlepiej uzyskać, żeby móc wykonywać loty, bądź co zrobić z uprawnieniami, które już w tym momencie posiadasz, to to szkolenie jest właśnie dla Ciebie. W trakcie 7-godzinnych warsztatów porozmawiamy o kategorii otwartej, szczególnej, certyfikowanej, o scenariuszach zarówno narodowych, jak i europejskich, o okresie przejściowym, który obowiązuje dla dronów bez nadanej klasy C, co z tymi dronami w tym okresie, co z tymi dronami po tym okresie, kiedy zaczną się pojawiać drony z klasyfikacją C i jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce, jak wykonać operację zgodnie z nowymi przepisami europejskimi. Jeżeli interesują Cię te zagadnienia, to zaproszę Cię na szkolenie z nowych przepisów.